Wiedźmin Geralt, zwany Białym Wilkiem?
Łatwo mnie pomylić z miejscowymi, to fakt.
Talar uprzedzał, że będziesz złośliwy.
Talar cię przysyła?
Ano, załatwiam tu interesy, więc dotąd prosił, aż wyprosił. Mam wiadomość i przesyłkę.
Dawaj tę przesyłkę.
A proszę, kamień z serca. Nie byłbym dobrym agentem. Tyle nerwów i język jak kloaka. Powodzenia, ja wracam do moich spraw.
Mówiłeś, że masz wiadomość od Talara.
Wiernie cytując, słuchaj się kurwa we wszystkim Roche'a, bo to patriota, chociaż chuj. Sępy już krążą nad trupem Foltesta, ale radzę sobie. Dorwij skurwieli, nie daj się. Postscriptum, ale w zamku to zjebałeś.
Pozdrów Talara.
Pozdrowie.